Mój kolejny gość to Paweł Rabiej, wiceprezydent Warszawy. Dzień dobry, halo.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
No i chciałabym zacząć oczywiście od wczorajszego wkroczenia policji w sprawie Czajki, która jest no, głośnym tematem, tematem dotyczącym głównie Warszawy, ale głośnym na całą Polskę. Proszę powiedzieć, dlaczego policja wczoraj weszła do MPWiK i jakie mogą być konsekwencje tej wizyty?
No, z tego co wiemy, to policja poszukuje tutaj materiałów, które związane byłyby z tym, co działo się wokół Czajki w ciągu ostatniego roku, ale także lat poprzednich. Rok temu mieliśmy tę awarię, która była bardzo głośna. Teraz mamy awarię ponowną. To jest oczywiście kwestia błędów systemowych i myślę, że to wkroczenie policji ma na celu znalezienie materiałów, ale myślę, że ono też w dużej mierze jest, nie waham się użyć tego słowa, pokazowe po prostu. Proces naprawiania kolektora rok temu był transparentny. Powstały ekspertyzy różnego rodzaju, poza tym różnego rodzaju służby te dokumenty już mają, więc myślę, że tutaj jest kwestia z jednej strony poszukiwania danych. Oczywiście będziemy z tym w zakresie z służbami współpracować, ale też pewnej pokazówki mimo wszystko i nie waham się tego otwarcie powiedzieć.
Proszę powiedzieć, jak długo temat Czajki z nami zostanie? Bo mówi się o tym, ta ostatnia naprawa, ta awaria zeszłoroczna to były 3 miesiące naprawiania tych wszystkich elementów, które zawiodły. Tym razem sprawa wygląda troszkę poważniej. O jakich terminach się mówi? Czy tutaj eksperci, którzy oceniają te straty, są w stanie powiedzieć, jak długo będziemy musieli patrzeć na to, co się dzieje?
Prace ekspertów oczywiście jeszcze trwają, dlatego że awarię mieliśmy w sobotę, więc są intensywne spotkania sztabu kryzysowego, spotkania też z rządem, żeby wypracować najlepsze rozwiązanie. No i kilka kwestii jest absolutnie kluczowych. Pierwsza to to, żeby warszawiacy mieli pitną wodę, ale to nie jest zagrożone i nigdy nie było, dlatego że ujęcia są zupełnie gdzie indziej. Tutaj się pojawiają czasem takie argumenty, że to jest też zagrożenie dla pitnej wody w Warszawie. No jest to absolutna nieprawda. Druga kwestia to jest to, w jaki sposób zapewnić przesył ścieków teraz, kiedy ta awaria wystąpiła, przez dno Wisły. I tutaj szybko zostało znalezione rozwiązanie. Będzie most pontonowy, podobnie jak rok temu, taki tymczasowy, przez który będzie przesył rurą ścieków na drugą stronę Wisły, tam gdzie jest Czajka. A w dłuższej perspektywie będziemy mieli położony po dnie Wisły położoną nitkę, dlatego że most pontonowy to też jest kwestia taka, powiedziałbym, tymczasowa. I tutaj ta perspektywa wydawała się długa. Wydawało się początkowo, ponieważ ta awaria jest w innym miejscu niż rok temu, że naprawa będzie trwała dłużej, ale z ostatnich wiadomości, jakie mamy, jest wiadomo już, że to będzie kwestia kilku miesięcy raczej niż roku z hakiem. Także szybko będzie most pontonowy, szybko będzie poprowadzona nitka przez Wisłę. Też myślę, że warte podkreślenia jest to, że ten obrazek, który widzimy, czyli te ścieki wpływające w tej chwili do Wisły, one są ozonowane, więc stopień ich zagrożenia środowisku jest bardzo niski. One są filtrowane mechanicznie oraz są ozonowane, więc rzeczywiście nie mamy tutaj do czynienia z jakąś potężną awarią typu ekologicznego.
Oczywiście jak zawsze w takich przypadkach, gdy pojawia się awaria, zaczyna się poszukiwanie i pościg za tym, kto jest winny. Proszę powiedzieć, gdzie tutaj można doszukiwać się błędów w podejmowaniu decyzji, których konsekwencje teraz oglądamy?
To są konsekwencje systemowe, o których mówił prezydent, to znaczy jest rzeczywiście dość ryzykownym rozwiązanie, w którym duże miasto ma oczyszczalnię, do której ścieki z jednej części miasta płyną pod dnem rzeki. To jest jakby pierwsza sprawa. Być może system dwóch oczyszczalni, czy rozproszenia oczyszczalni, czy trzech oczyszczalni byłby lepszy, gdyby taka decyzja była rozważana 20-30 lat temu, bo żeby wyjaśnić, co się stało, to trzeba niestety sięgnąć pamięcią jeszcze do lat 90., wtedy kiedy powstawały koncepcje budowy oczyszczalni ścieków w Warszawie. Trzeba pamiętać, że jeszcze kilka lat temu wszystkie te ścieki trafiały wprost do Wisły. Oczyszczalnia istnieje od kilku lat, także to dobrodziejstwo jest z nami, z mieszkańcami Warszawy od niedawna. Zdaje się, że tutaj przyjęto rozwiązanie, które generowało różnego rodzaju ryzyka. Natomiast osobną rzeczą, i ja tutaj nie jestem absolutnie zwolennikiem jakiegokolwiek rodzaju teorii spiskowych, ale uważam, że prokuratura i odpowiednie służby powinny zbadać też wątek celowego ewentualnego uszkodzenia tego rurociągu. Jest rzeczywiście dziwne, jeżeli do awarii dochodzi rok po poprzedniej awarii, dokładnie rok, dokładnie w rok. I nawet konstrukcja, która ma pewne błędy, bo wskazywali na to także eksperci, badając rok temu sposób konstrukcji tego rurociągu. No, dziwne jest, że to dzieje się ponownie, dziwnie, że dzieje się to w innym miejscu, które jest dużo trudniejsze do naprawienia. Także tutaj kwestie są złożone. Prezydent robi wszystko, żeby jak najszybciej zapanować nad sytuacją i tutaj doświadczenie sprzed roku bardzo, powiedziałbym, w tym paradoksalnie pomogło. Mamy zdecydowanie opanowaną sytuację i wiemy, jak z niej wyjść. Natomiast sądzę, że trzeba się będzie na przyszłość zastanowić, czy ten system jest też bezpieczny, biorąc pod uwagę jakąś przyszłość liczoną w dziesiątkach lat, typu 20-30.
W 2005 roku byliśmy świadkami decyzji o rezygnacji budowy oczyszczalni ścieków dla tej lewobrzeżnej strony Warszawy. Proszę powiedzieć, kto wtedy tę decyzję podejmował i dlaczego, i czy to mogą być konsekwencje tej właśnie decyzji, to co w tej chwili oglądamy?
Ja nie lubię takiego przerzucania odpowiedzialności na kogoś, chociaż to jest gra, w którą z wielką lubością grają politycy, a w tej chwili PiS się w niej wyspecjalizował, bo cokolwiek się nie dzieje, to oczywiście natychmiast się wskazuje winnego, nawet jeżeli to nie jest osoba lub instytucja winna, ale rzeczywiście w 2005 roku te decyzje były podejmowane przez ekipę Lecha Kaczyńskiego i jego następców, komisarza, który rządził wtedy w mieście, i jeszcze przez poprzednie ekipy również, były realizowane później przez ekipę Hanny Gronkiewicz-Waltz, no więc generalnie jest tak, że niestety ja jestem przekonany, że gdzieś u podstawy całej tej sprawy leży taki sposób podejmowania decyzji o dużych przetargach, o dużych rozwiązaniach, który każe czy nadmiernie oszczędzać, czy też szukać rozwiązania połowicznego. Jeżeli się inwestuje w duże inwestycje, a wiem co mówię, bo w tej chwili odpowiadam za realizację Szpitala Południowego w Warszawie, bardzo dużego nowego szpitala, który realizujemy na Ursynowie, to naprawdę trzeba wziąć pod uwagę wszystkie ryzyka, wszystkie zagrożenia i tak dopierać rozwiązania, żeby nie zjawiały się one po 10-20 latach po oddaniu takiej inwestycji. Być może takiej refleksji tutaj zabrakło, być może te rozwiązania, które były zaproponowane, no nie brały pod uwagę ryzyk, z którymi dzisiaj się musi mierzyć prezydent Warszawy.
No ale rządzący twierdzą, że w zeszłym roku sugerowali rozwiązania prezydentowi Trzaskowskiemu. On nie wykorzystał tego właściwie i w tej chwili głównie obwiniają prezydenta Warszawy o to, co się dzieje, o złe zarządzanie, o niekompetencje.
No ale to jest właśnie ta gra, o której mówię. Jeżeli mamy szukać niekompetencji dzisiaj w polskim państwie, to źródłem tej niekompetencji jest przede wszystkim rząd. Jest minister zdrowia, który zamówił respiratory, do dziś ich nie ma, natomiast za chwilę będziemy mieli sezon covidowy i tych zachorowań będzie coraz więcej. To są ministerstwa, jak chociażby edukacji, które nie było w stanie przygotować szkoły, więc gra w przerzucanie odpowiedzialności na cudze ramiona jest bardzo dobrze przez rząd opanowana. Prezydent rok temu, kiedy musieliśmy się zmierzyć z sytuacją, powołał po pierwsze zespół, który bardzo intensywnie nad tym pracował, po drugie jest wybrana firma, która przygotowuje rozwiązanie systemowe. Ale to nie są rzeczy, które robi się z pstryknięciem palcem, dlatego że duże inwestycje infrastrukturalne wymagają dziesiątków różnego rodzaju uzgodnień, zgód, nie tylko wewnętrznych, ale także zgód rządowych, zgód związanych z ochroną klimatyczną i tak dalej, więc to wszystko się dzieje. Także jest przygotowywany wariant długoterminowy, awaryjny, no ale tymczasem musimy sobie poradzić z tym, co widzimy w tej chwili, to znaczy z awarią, która ma miejsce tu i teraz. I najważniejszym zadaniem jest zapewnienie przesyłu tych ścieków, które w tej chwili wpływają po ozonowaniu do Wisły, po prostu rurociągiem zapasowym, szybko postawionym, tak jak było to rok temu, do oczyszczalni Czajka.
Na koniec muszę zapytać o pieniądze, na koniec w tej sprawie, bo za chwilę jeszcze chciałabym poruszyć temat LGBT, ale to za moment. O jakich kosztach rozmawiamy, myśląc o naprawie? I czy tutaj nie będziemy mieli takiej sytuacji, że tymi kosztami za chwilę zaczniemy się przerzucać? To znaczy zaczniecie.
No, rząd już powiedział, że jeśli chodzi o budowę mostu pontonowego, to będą to koszty, które będzie musiało ponieść miasto. Z tego, co wiemy, to są koszty raczej rzędu dziesiątków milionów złotych, a nie setek milionów złotych. Budżet Warszawy jest w trudnej sytuacji, tak jak budżet wielu miast, dlatego że mamy do czynienia z załamaniem przychodów samorządów. To jest efekt też świadomej polityki rządu, no ale trzeba to będzie wziąć na swoją odpowiedzialność i wziąć, jak to się mówi, na klatę, dlatego że no to jest rzecz, z którą musimy sobie poradzić, tak jak z innymi rzeczami, typu pójście właśnie dzieci do szkoły, zapewnienie odpowiedniego poziomu opieki zdrowotnej w warszawskich szpitalach. To są rzeczy, z którymi samorządy muszą sobie poradzić i z tymi kosztami się musimy liczyć. No, ważne, czy nastąpi tutaj realna chęć pomocy ze strony rządu, czy właśnie będzie takie odbijanie piłeczki i bezsensowne przerzucanie się winą, w czym niestety, muszę powiedzieć, ten rząd się naprawdę wyspecjalizował i nie przepuści żadnej okazji do tego, żeby zaatakować prezydenta Trzaskowskiego pod byle jakim pretekstem.
Margot w pierwszym wywiadzie po wyjściu z aresztu powiedziała, że czuje się, że ktoś mnie w tym kraju zabije. Czuję, że ktoś mnie w tym kraju zabije. To jest cytat z Margot w pierwszym wywiadzie udzielonym po wyjściu z aresztu. Proszę powiedzieć, czy tak właśnie czuje się w tej chwili środowisko LGBT?
Ja doskonale rozumiem jej obawy i rozumiem obawy moich przyjaciółek i przyjaciół gejów i lesbijek. Sam takie obawy mam, dlatego że uważam, że to, co obecnie dzieje się w Polsce, za 20-30 lat będzie postrzegane jako okres niezwykle haniebny. Niezwykle haniebny ze względu na skalę rozpętanej agresji, homofobii, nienawiści do różnych osób. W tej chwili oczywiście osób LGBT, wcześniej cudzoziemców, wcześniej osób wyróżniających się w jakikolwiek inny sposób od tak zwanej normalności, jak to rząd definiował. To jest czas trudny, czas haniebny i rzeczywiście można spodziewać się, zresztą codziennie słyszymy o różnego rodzaju atakach na osoby wyglądające inaczej, na osoby, które wzbudzają agresję, bo chociażby noszą tęczową flagę. To jest, i trzeba to jasno powiedzieć, to jest absolutna wina rządu Jarosława Kaczyńskiego, Zbigniewa Ziobro, który jeszcze dolewa tutaj oliwy do ognia. Natomiast to, że polskie państwo aresztuje pod pretekstem żadnym tak naprawdę aktywistkę, zasługuje też na, i trzyma ją w więzieniu bardzo długo, zasługuje też na szczególne potępienie i na powiedzenie, że państwo zawiodło. To znaczy państwo zawodzi w tej chwili bardzo dużą część swoich obywateli, którzy oczekują od niego, że będą żyć w tolerancyjnym kraju, w którym nic im nie będzie zagrażało.
Konferencja Episkopatu Polski odniosła się do dyskusji na temat LGBT. Została wydana taka 27-stronicowa opinia, gdzie po słowie albo, nie, przepraszam, po słowie ale <laughs> pojawia się mnóstwo bardzo ciekawych wątków. Jednym z nich jest chociażby fakt, że LGBT zostaje nazwane ruchem. Proszę powiedzieć, czy LGBT to ruch?
Nie, no, nie jest to żaden ruch. <laughs> Są to osoby, które mają inną orientację seksualną. To, co dzieje się w tej chwili w Polsce, to jest instrumentalne używanie, znaczy wybranie tej grupy jako grupy ataku oraz wskazywanie, że mówimy tutaj o jakimkolwiek konflikcie ideologicznym, bo przeciwstawia się z jednej strony tak zwane normalne rodzinne życie funkcjonowaniu osób, które mają odmienną orientację seksualną. I to jest wyłącznie zasłona dymna do tego, żeby władza mogła się umacniać, żeby władza mogła ograniczać wolności. Dzisiaj te, jutro inne, bo jeżeli dzisiaj mówią, jak należy żyć, jeżeli chodzi o to, z kim można mieszkać, sypiać i kochać się, to jutro będą mówić o tym, jaki trzeba mieć kolor włosów i żeby nie za długie. To jest mentalność PRL-owska, to jest mentalność absolutnej ciemnoty i wstecznictwa i niestety w tej mentalności rząd idzie pod rękę z Kościołem i całe to stanowisko Episkopatu Polski, które było czymś niezwykle śmiesznym nawet z punktu widzenia nauczania Kościoła i tego, co mówi papież Franciszek, jest jakąś totalną pomyłką, tak jakby zostało wyjęte z lat 20., 30. ubiegłego wieku. Wydaje się, że Kościół zupełnie odkleił się od tego, jak zmienia się społeczeństwo i tutaj razem z rządem tworzą sytuację, która zagraża życiu i bezpieczeństwu wielu obywateli. I myślę, że tutaj trzeba powiedzieć zdecydowanie nie. Potrzebne są takie ruchy jak Straż Obywatelska, jak działania, które podjęła chociażby Marta Lempart, żeby osoby prześladowane, osoby bite czy osoby szykanowane dostawały pomoc prawną, pomoc, jeżeli potrzeba, również materialną, dlatego że inaczej wylądujemy dokładnie w takiej rzeczywistości, jaką były Niemcy w latach 30., kiedy podpalano żydowskie sklepy i malowano swastyki na drzwiach.
No ale Kościół sugeruje, że potrzebne...
To jest blisko i uważam, że naprawdę to jest o kilka mostów za daleko.
Kościół sugeruje, że potrzebne są poradnie, gdzie osoby LGBT będą mogły odzyskać swoją orientację seksualną. Wyobraża pan sobie takie miejsce i jak można rozumieć sformułowanie odzyskać orientację seksualną?
No, to są piramidalne bzdury, które są podobne do bzdur, które opowiada Rzecznik Praw Dziecka na temat tego, że istnieją jakieś pigułki, po których magicznie się zmienia płeć. Nie wiem, kto jakich pigułek nie wziął albo jakie pigułki wziął, że takie rzeczy opowiada. Terapie konwersyjne są zakazywane na całym świecie, bo przecież dokładnie o tym mówimy, o zmuszaniu kogoś do wyrzeczenia się swojej seksualności, do zmiany swojej tożsamości seksualnej, która jest bardzo ważna. Od wieków Kościół stara się kontrolować tożsamość seksualną. Dziwi mnie natomiast to, że tą tożsamość seksualną stara się kontrolować państwo, bo państwo nie jest od tego. Państwo jest od tego, żebyśmy mieli zapewnione bezpieczeństwo, żebyśmy mieli zapewnione wszystkie kwestie, które są związane z funkcjonowaniem, a nie od tego, żeby pokazywać komuś, w jaki sposób ma funkcjonować i żyć. Nie od tego jest państwo i nie od tego płacę podatki na to państwo. Więc niestety tutaj widać, że to całkowicie się pod tym względem pod tym względem wymknęło spod kontroli i przestaje być nie tylko, i zaczyna być nie tylko niepoważne, no ale wręcz groźne.
Wszyscy czekamy na start ruchu Rafała Trzaskowskiego. Czy będzie pan członkiem Nowej Solidarności?
Ja jestem członkiem Nowoczesnej i działam w Nowoczesnej nadal. Nowoczesna ciągle funkcjonuje jako partia. My ciągle jesteśmy przywiązani do ideałów liberalnych, wolnościowych. O tych ideałach będziemy mówili. Uważam, że taki ruch jest potrzebny, dlatego że dużo osób nie chce angażować się w politykę. Uważa, że polityka mówi językiem przestarzałym, że Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska szerzej nie ma języka, który przemawiałby do emocji i do potrzeb Polaków. Nie ma też takiej opowieści, która byłaby w stanie pokazać, że warto pokonać PiS i warto walczyć z tym, na co widzimy na co dzień, z absolutnym brakiem powagi w instytucjach państwa, z piramidalnym złodziejstwem na straszliwą skalę, bo to się dzieje w tej chwili w ministerstwach i spółkach Skarbu Państwa i wszyscy przechodzą nad tym do porządku dziennego. Taka opowieść jest potrzebna i jestem przekonany, że taki ruch też będzie cieszył się dużym powodzeniem. Wiele osób się chce na pewno w niego zaangażować, nie angażując się w politykę, ale robiąc rzeczy pożyteczne, rzeczy potrzebne dzisiaj. Takie jak chociażby pomoc ludziom prześladowanym, takie jak tworzenie takich narzędzi monitoringu tego, co się dzieje w rządzie i nagłaśnianie wszystkich tych przypadków eskalacji przemocy, wszystkich tych przypadków sięgania po państwowe pieniądze, nepotyzmu straszliwego, który widzimy w tej chwili właściwie w każdej instytucji państwa.
Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia, mam nadzieję, na żywo, bo tak ciężko jest cały czas rozmawiać. Może wrócą te czasy, kiedy będzie można porozmawiać z człowiekiem normalnie, nie tylko online. Miłego dnia życzę. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję, też mam nadzieję na przejażdżkę.
Paweł Rabiej, wiceprezydent Warszawy.